Jesteśmy przeszczęśliwe, że możemy tutaj być. Naprawdę ruch to jest to, co kochamy i mamy nadzieję, że będzie fantastycznie.
Jesteśmy teraz na Zumbie Gold, cotygodniowych darmowych zajęciach. Każdy poniedziałek o 20:30 przez godzinę tańczymy do latynoskich piosenek, do światowych hitów. Są to zajęcia skierowane do wszystkich, niezależnie od wieku, sprawności fizycznej. Każdy może przyjść i tańczyć z nami.
Chodzimy tutaj już od kilku miesięcy i naprawdę bardzo nam się podoba. Polecamy wszystkim, żeby ruszyli się z domu i przyszli na Zumbę Gold.
Tak, zwłaszcza że zumba jest darmowa, czyli całkowite rozruszenie ciała, zupełnie bez żadnego naruszenia budżetu domowego, więc można przyjść, poruszać się, potańczyć, pocieszyć się <laughs> i nabrać energii na cały tydzień.
Zumba jest rewelacyjna i dla wszystkich.
Polecamy wszystkim. Naprawdę dla mieszkańców Trójmiasta to jest świetne rozwiązanie.
Tak.
Każdy może tutaj znaleźć swoje ulubione numerki, a potem sobie tańczyć w zaciszu domowym.